Witamy dnia kolejnego. Dzisiaj jedziemy do miejscowości Falassarna na plażę z różowym piaskiem. Dojechaliśmy do miejscowości Falassarna. No niby jest ten piasek różowy, ale plaże nie są zbyt ładne. Plaża z różowym piaskiem w miejscowości Falassarna. Anegdota głosi, że różowy piasek powstał tutaj, gdy Turcy napadli na Kretę i w tym miejscu dokonali rzezi na kobietach i dzieciach. Ja myślę, że jest to przez formacje skalne, które się tutaj kruszą i trafiają do piasku na plaży. Taką drogą odcinek 6 km pokonujemy w pół godziny.
Jedziemy na plażę Balos. Piękne widoczki, skaliste stoki i kamienista droga. Wjechaliśmy na pewien odcinek betonową drogą. Cały czas pod górkę. O, i są kozuszki. <laughs> Tak.
Strasznie trzęsie po tych kamieniach.
Kozioł. Kozioł. Ojciec z synem.
Tak, ojciec z synem, mama z córką, tu ojciec z synem. A tam jeszcze całe pokolenie.
Z Falassarna przyjechaliśmy do Balos. Na plażę Balos. Auto zostawiliśmy na parkingu i mamy jakieś pół godziny drogi na plażę. Idziemy na plażę Balos. I tak dziwnie aż chmury są tutaj tak nisko nad górami.
Jak będzie słońce.
I już widać plażę.
Jalówki pięknie.
Wcześniej był różowy piasek, teraz jest biały piasek.
Ja się zrobię.
Idę rozejrzeć się po okolicy plaży. Tutaj w skałki, bo weszliśmy na taką wysepkę, mieliznę ze skałkami, a wkoło woda. A tutaj takie miejsce płyciutkie, woda po kostki. I idę na drugi brzeg zobaczyć.
Jak starczy czasu, to chciałem wejść tam na to wzgórze. Tam jest jakiś klasztor opuszczony, czy kościół. W każdym razie jakaś świątynia. Zobaczymy. Jak starczy czasu, to tam wejdę. Na razie idę tam na wprost do tego niebieskiego obiektu. Nie wiem, co to jest. Idę sprawdzić. Doszedłem do tego obiektu. Z daleka było widać, że coś niebieskiego. Dopiero teraz, jak podeszłem bliżej, widać, że to są jakieś rury. Ale dziwne, bo takie ułożone w okrąg. Niestety nigdzie nie znalazłem informacji, co to jest takiego. Może ktoś z Was wie, co to jest. W takim razie prosiłbym o napisanie w komentarzu, co to takiego. I nie wiadomo, czemu to ma służyć. Może gdzieś w opisie, gdzieś w internecie się znajdzie, co to jest takiego, do czego to służy. Ale podejrzewam, że to była jakiegoś rodzaju atrakcja. Pływało to po wodzie i służyło do rekreacji, zabawy, czy coś takiego. Bo nic innego mi do głowy nie przychodzi. No chyba że fale to wyrzuciły tutaj na ląd, a było to gdzieś indziej, służyło do czegoś konkretnego. Nie wiem. Idę z powrotem i tutaj odległość od jednego brzegu do drugiego jest, zdaje się, kilkaset metrów. I tutaj, gdzie ja teraz idę, jest tak, że głębokość jest po kostki. W innym miejscu jest ciekawiej, bo po pas, po szyję, także głębokość dla każdego, jaką kto by chciał.
A tam w oddali staje się tutaj jest szlak, ścieżka na parking, którą idzie się jakieś pół godziny. Tam już 3 kilometry na parking. Tutaj jest ciekawe miejsce. Wszędzie po kostki, po łydki, a tutaj się idzie i jest po szyję, albo nawet 2 metry. Można sobie poskakać nawet do wody. I tak to wygląda. A tutaj wychodzimy i już mamy po kolana i po kostki zaraz. Także fajne, ciekawe miejsce do zamoczenia się, ponurkowania, bo tutaj w odległości kilkuset metrów nie ma takiej głębokości jak tutaj, w tym punkcie.
Tak, tratwę musimy, bo na bezludnej wyspie jesteśmy.
I think about the moments we spent. I just want you to Be happy.
Plażowanie zbliża się ku końcowi, więc wybieram się na tą wyspę zobaczyć tą kapliczkę, co wcześniej wspominałem. A wiem, że to kapliczka, bo polatałem dronem i troszkę pooglądałem okolicy z góry. Wziąłem buty, swoje sandały, bo dalsza droga do tej kapliczki będzie pewnie mniej przyjemna niż chodzenie po plaży. I idziemy dalej. Okazuje się, że jest tutaj jakiś mały pomost, gdzie są zacumowane jakieś łódki i ponton, zdaje się, czego nie było widać z daleka, a w oddali nawet jachty. Dobra, idziemy, idziemy i spróbuję znaleźć początek tego szlaku do kapliczki, bo na razie tutaj nie wiadomo, którędy iść. Chyba tylko po śladach ludzi, których jest troszkę tutaj. Tutaj trochę głębsza woda, ale też przyjemnie. Chociaż kamienisto. Tutaj piachu nie ma, nie można sobie poleżeć na piaseczku. Dobra. Tutaj coś tutaj było, to jakby jakieś fundamenty stoją. Jakaś budka czy coś. I tutaj wydeptane, czyli pewnie tutaj jest szlak.
Chociaż teraz zwątpiłem, bo nie wiem, czy dobrze idę, bo kapliczka jest nade mną, a ja cały czas idę w kierunku tego pomostu. I nie widać, żeby był jakaś droga w górę do kapliczki. Za mną idą jacyś turyści, ale stanęli w miejscu i się rozglądają. Ciekawe. Z daleka było widać tą ścieżkę, szlak z lewej strony kapliczki. Ale tutaj wątpię, żeby to była dobra droga, którą idę. Pójdę jeszcze kawałek i zobaczę. Okaże się, czy dobrze idę, czy nie. Czy trzeba będzie się wracać. Poszedłem dalej i widzę, że jest jakaś tabliczka informacyjna. Zobaczymy, co tutaj jest. Jest tutaj napisana jakaś sentencja w greckim języku. Niestety nie udało mi się tego przetłumaczyć, więc nie wiem, co to znaczy. Dobra, a szlaku jak nie było, tak nie ma. To na pewno nie tutaj. No na pewno nie tutaj, ale widzę, że jest wydeptane. Wydeptane, no ludzie tędy chodzili. Ludzie tędy szli. Więc ja pójdę też. Idę, chociaż wiem, że źle idę. Ale mam nadzieję, że dojdę tędy do miejsca, do kapliczki. Wyraźnie widać ślady takie na kamieniach zabrudzone, otarte kamienie. Już mam niedaleko do kapliczki. I doszliśmy. Jest kapliczka. Udało się dojść.
Jest kapliczka w całej okazałości. Jest tutaj ścieżka, której wypatrywałem nadaremnie, ale nią wrócę. Ona jest z tej strony. A ja przyszedłem z tamtej strony. Nie wiem, czy to otwarte. Jak to się otwiera? O, nie ma nikogo. Jest kapliczka, jakieś wody. Drobne na ofiarę. I tak to wygląda. I tak wygląda w środku kapliczka. Tak wygląda. Chłodno tutaj. Grube mury widać, chłodno. Bez okien. I co, rozejrzymy się, zrobimy jakieś fotki i wracamy. Kapliczka obejrzana i wracamy z powrotem na plażę i zbierać się. Wystarczy tego plażowania. I teraz idę właściwą ścieżką.
I idziemy chwilę w zacienionym miejscu. Cień pada od tej góry, ale za chwilę znowu wyjdziemy na słońce. I tu już nie ma żadnej ścieżki, żadnego szlaku. Tutaj idzie się jak komu pasuje. I plażowanie zakończone. Ile? 5 godzin chyba od 13 prawie do 18 na plaży Balos. Wcześniej na różowej plaży Falassarna. Ale tam tylko chwilkę z ciekawości zobaczyć, jak wygląda. I już wracamy. Miło spędzony dzień i pożegnanie z plażą. Zbliżamy się do parkingu. Najgorszy odcinek za nami. Odcinek 3 km pod górkę. I jedziemy w miejsce zwane piramidami w tym rejonie. Są to skalne formacje przypominające piramidy. Zobaczymy, czy nam się uda, bo już późna pora jest. Ale miejmy nadzieję, że uda nam się to zwiedzić.
Jesteśmy w miejscowości Potamida przy piramidach ziemnych. Piramidy te składają się z takiego materiału jak coś pomiędzy skałą osadową a gliną. Roślinność jest na nich tylko na górnej części.